Cześć figurkowcy! Tematem dzisiejszego odcinka będzie figurka, która zrobiła spore zamieszanie i wzbudza dużo emocji wśród kolekcjonerów. Jest to Batman z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, tak zwany Pattinson, od Inart, na którego preorder można było zrobić sobie już w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, a mieliśmy go dostać do rąk własnych koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego, początek dwa tysiące dwudziestego czwartego. Jak już zauważyliście, no mamy już prawie maj i jeszcze nikt tej figurki nie dostał. Wielu kolekcjonerów pytało Inart, kiedy zaczną wysyłać tą figurkę, aczkolwiek Inart napotkało na problemy produkcyjne. Zresztą też wielu kolek-, wielu kolekcjonerom nie podobało się wykonanie figurki, wysyłali jakieś zdjęcia, wskazówki, no i Inart postanowiło ulepszyć tą figurkę. Dzisiaj Wam pokażę, jak to wygląda, bo w końcu dostaliśmy od Inart filmy z unboxingiem gotowego produktu. No i myślę, że już niedługo będzie on gotowy do wysyłki i że kolekcjonerzy jeszcze go w tym roku dostaną do rąk własnych. Ja osobiście nie robiłem preorderu, bo nie jest to moje, no może uniwersum jest moje, ale, ale nie zbieram akurat z tego filmu, więc, więc nie zrobiłem, chociaż po tym co obejrzałem, bo już obejrzałem te filmy, no kurczę, ręka mnie świerzbiała dość mocno na, na przyciśnięcie, ale zbieram konsekwentnie i, i trzymam się mocno mojej trylogii Nolana i, i na tą chwilę nie dałem się jeszcze przekonać. Także jeszcze tylko informacja, bo, bo wielu kolekcjonerów też jeszcze nie dostali Gandalfa od Inart, a gdzie tu myśleć o Batmanie. Z tego co się dowiedziałem, to sklepy otrzymały już ostatni ten rzut figurek, bo już większość została wysłana do właścicieli, ale ten ostatni rzut już ponoć sklepy otrzymały, no i ci, którzy jeszcze nie mają Gandalfa w domu, no to już mogą trochę odetchnąć, bo, bo myślę, że niedługo będą mogli się nimi, nim cieszyć. A w tej chwili lecimy z Batmanem i zobaczymy, co Inart docelowo chce nam wysłać.
I już teraz będzie unboxing. Na samym początku zobaczcie to trójwymiarowe pudełko z tymi, z tymi nietoperzami. Wygląda to, to bardzo dobrze. Pierwszy unboxing to jest Rotted Bruce Wayne. Dostajemy tam mnóstwo dodatków. Tu już głowa standardowo w tej puszce. Bardzo dobrze to wygląda. No poprawili dość konkretnie. Później zobaczycie zdjęcia, jak to wyglądało przed, a jak ulepszyli. A tu już mamy podstawka i słynne magnesy. I to jest największe zaskoczenie dla kolekcjonerów, bo narzekaliśmy na to, że, że, że ten magnes jest za słaby, że jest tylko w jednym miejscu, że blokuje to pozowanie. No i już w tej chwili zobaczcie, Inart wymyśliło przesuwne magnesy, tak że będziemy mogli przesuwać tutaj sobie, otwierać od, od dołu i przesuwać sobie te magnesy i ustawiać figurkę jak chcemy. Aczkolwiek już są pytania, dlaczego Inart nie zrobi po prostu magnesów na całej podstawce. Nie, że jakiś tam przesuwny, tylko po prostu cała po prostu podstawka magnetyczna. Moja teoria, mamy również ręce na magnesy i być może źle by to wpływało. Może by jakoś ten magnes z podstawki ściągał te, te dłonie albo coś takiego. No nie wiem, taka jest moja teoria, bo, bo po co firma miałaby się tyle natrudzić, żeby zrobić o ten, ten dół podstawki otwierany i tam takie mechanizmy do przesuwania. No wygląda to naprawdę dobrze, no i postarali się, plus dla nich. Żałuję tylko, że mój Joker też tego nie ma, nie ma takiej opcji. No ale powtórzę i powtarzałem, że, że akurat mój się nie przewrócił jeszcze nigdy, także, ale fajnie by było mieć taki bajer. Tutaj wam zrobiłem w zwolnionym tempie, jak wygląda twarz Bruce'a Wayne'a w tej wersji premium z rotowanymi włosami, bo na filmie naprawdę mignęli tylko chwilę tą twarzą i tymi włosami, nie wiem dlaczego, tak, tak aby w skrócie. Dlatego zrobiłem trochę slow-mo, żebyście mogli dobrze się przyjrzeć, jak to wygląda. No i wygląda dobrze. Na koniec filmu jeszcze pokażę wam takie porównanie, jak wyjściowo w dwa tysiące dwudziestym drugim wyglądała głowa Bruce'a i Batmana, a jak teraz ją poprawili. Także powiem wam, że te innowacje są dość duże i naprawdę wygląda to teraz rewelacyjnie. No przylizany tutaj jest, ale on przylizany był w filmie, także a head sculpt dla mnie wygląda dobrze. Już teraz są tam też um, takie bitwy standardowe, jak to zawsze było, odkąd Inart weszło w skalę jeden do sześciu. Czyli który Batman Pattinson lepszy, Hot Toys czy ten od Inart. Już w tej chwili powiem wam, że dla mnie, a tu już macie Sculpted, ja zapauzuję. Już w tej chwili powiem wam, że dla mnie No, inart na pewno, jeżeli chodzi o wersję Rotted, jest lepsza od Hot Toysowej, bo wiadomo, że tam jest Sculpted, także jest na pewno lepsza, ale jeżeli by porównać dwie wersje Sculpted, czyli z rzeźbionymi włosami od inart i od Hot Toys, no to wam powiem, że taki pewny bym nie był. Trzeba by było wtedy patrzeć na dodatki i na kasę. A tu już lecę dalej, bo ja wam tutaj zrobiłem fajny taki miks, bo oni ogólnie wydali filmy osobno, wydali filmy w wersji premium i w wersji podstawowej. Więc ja wam to połączyłem w jedno i tu już mamy Bruce'a Wayne'a ze zrzeźbionymi włosami, który wygląda moim zdaniem rewelacyjnie i przyznam wam się szczerze, że jak oglądacie zdjęcie na jakiejś małej miniaturce, ja przynajmniej tak miałem, jak szukałem materiału do tego filmu, to łatwo się pomylić między rzeźbionymi włosami a włosami ukorzenionymi, bo naprawdę na, na takim mniejszym zdjęciu wygląda ta głowa z rzeźbionymi włosami bardzo dobrze. I tu też zrobiłem wam na slow-mo, żeby można było dobrze się przyjrzeć, bo oni tym naprawdę mignęli raz, dwa. Rzeźbione włosy wyglądają. Sami powiedzcie, czy nie wygląda ta głowa, jakby miała ukorzenione włosy. Dobra. I już teraz w tej chwili mamy Batmana. Batman w wersji premium. Mnóstwo dodatków. Głowa wygląda rewelacyjnie. Ta głowa wygląda na pewno z rotowanymi włosami lepiej od Hot Toys, ale tak jak wspominałem, tam są rzeźbione, więc, więc to trochę może by było nie fair. Już w tej chwili nam pokażę tą głowę. Znowu zrobiłem slow-mo, żebyśmy mogli dobrze się przyjrzeć. No dla mnie ekstra, nie? Dla mnie to wygląda naprawdę fajnie. Z ciekawych rzeczy firma Hot Toys z, zrobiła swoją wersję tego Pattinsona, o której wspominałem. I tam są wymienne włosy przy tej figurce. Możemy mieć tego Batmana ulizanego takiego, a później z tą taką rozwaloną fryzurą. Można w jednej głowie wymieniać fryzury. Fajne dodatki, tu przed chwilą widzieliście, nawet na chwilę cofnę. No ta latarka to jest mistrzostwo, nie? Ja wam powiem, że, że tak jak zawsze, że już w tej chwili nie mam takiej emocji, ale jak oglądałem pierwszy raz ten film i zobaczyłem tą podstawkę z tymi przesuwnymi magnesami, to pff, mózg na ścianie trochę miałem i tak sobie w duchu pomyślałem, kurde, no trochę nam zamknęli usta, nie? Bo było narzekanie na te magnesy, kurczę, i zrobili to, nie? Jednak to trzeba im przyznać, firmie inart trzeba przyznać to, że oni naprawdę mają interakcję z ludźmi, z kolekcjonerami, że jeżeli ktoś tam napisze, dużo osób napisze, że mogliby poprawić to, ulepszyć tamto, to oni tak naprawdę to robią. Jednak wydaje mi się, że z firmą Hot Toys nie ma takiej interakcji. Oni po prostu robią swoje i albo kupujesz, albo nie. Twoja sprawa. Także wracając do latarki, świetnie to zrobili w tej skali, to naprawdę genialne. Tu już mamy pas zapinany. Trochę będzie składania przy tej figurce, zauważyłem. Trochę składania, trochę zapinania. Yy, także żeby to wyglądało dobrze i, i jak dostaniemy to do, do ręki, to trochę trzeba będzie tam się nagimnastykować.
No, wykładany tutaj mają ten batarang, jak widzicie są rzepy, peleryna też jest na rzep. No ale wymyślone to jest technicznie naprawdę rewelacyjnie. No i trochę ich to usprawiedliwia, że, że mieli opóźnienia produkcyjne, no bo jednak żeby doprowadzić tą figurkę do takiego stanu i to wszystko dopasować i zrobić, żeby to było dobrze, przede wszystkim wyglądało wizualnie świetnie i jak już widzicie tutaj funkcjonalnie te wszystkie elementy wyjmowane, no to jednak potrzeba do tego czasu. I tu już mamy podstawkę od Batmana i ta sama opcja co, co przy Bruce'ie Wayne. Warto też wspomnieć, że firma Hot Toys nie zrobiła osobno Bruce'a Wayne'a, nie? Dała tą tylko przylizaną fryzurę do wymiany na głowie. Tutaj pokazują, że są te śrubki, nie wiem dlaczego, że można to odkręcić, kto by chciał. I można przesunąć do przodu i jak widzicie na boki, nie? I także można go tak, że będzie mógł stać w rozkroku albo, albo nogi razem. Czy te magnesy go utrzymają, czy znowu nie będzie się przewracał, tego nie wiem. Ale przynajmniej rozwiązali ten, tą sprawę z pozowaniem. No i tu już na slow-mo macie Batmana z tą głową. Dla mnie mózg na ścianie. Dla mnie wygląda to masakrycznie dobrze. I naprawdę czekam na mojego Bruce'a Wayne'a, na mojego Batmana z trylogii Nolana z rotowanymi włosami. Mam nadzieję, że, że to będzie wyglądało i to będzie miało taki poziom jak tutaj. No z tego co widzę, to, to raczej się trochę naczekam, bo, bo te opóźnienia produ- produkcyjne, ludzie czekają na Gandalfa, Batman miał już być w naszych rękach, a może się za chwilę okazać, że będzie dopiero na koniec roku. Czytałem nawet takie opinie, że, że kolekcjonerzy się będą cieszyć, jak dostaną go jeszcze w tym roku. No oby, ale ja jestem dobrej myśli, myślę i uważam, że, że, że to trafi jeszcze do kolekcjonerów w tym roku. Tu już macie Batmana z rzeźbionymi włosami, wersja standard, no i zrobiłem wam też slow-mo, żeby, żeby dobrze się przyjrzeć. Dobrze to wygląda, ale tu akurat porównując do Hot Toys, no nie byłbym taki pewny, który head sculpt jest lepszy. Dostajemy mnóstwo tam dodatków. Widzicie, że jest pusta maska, że jest głowa Batmana, oczy oczywiście są ruchome, to już standard w tej chwili. No a tu już mamy Batmana, czyli ogólnie też ta sama figurka, tylko już w masce z głową Batmana, która też moim zdaniem wygląda bardzo dobrze. Pierwsze co pomyślałem, jak zobaczyłem akurat tą figurkę, to spojrzałem na tą pelerynę i pierwsza moja myśl, że to jest jakieś skóropodobne i to jest jakaś ala skóra, a widziałem już takie peleryny, co potrafi czas z nimi zrobić, no ale i tak nie zmienia to faktu, przesunę jeszcze trochę do tyłu, ale i tak nie, nie zmienia to faktu, że wygląda w tej pelerynie no przekozacko, nie? I z tymi wymiennymi faceplatami, z tą wkurzoną miną w tej pozie, dla mnie sztos.
I za chwilę będziemy mieli ostatnią wersję, rozpakowanie, dlatego na chwilę teraz przerwę. No i porozmawiamy o cenach, a ceny wyglądają w ten sposób. Za pojedynczą wersję Rotet Batmana będziemy musieli zapłacić tysiąc dziewięćset złotych. Za standardową wersję Batmana, czyli rzeźbione włosy, będziemy musieli zapłacić około tysiąc sześćset złotych. Za Bruce'a Wayne'a Premium, czyli Rotet włosy, będziemy musieli zapłacić tysiąc czterysta złotych. A za Bruce'a Wayne'a w wersji standardowej, czyli z rzeźbionymi włosami, będziemy musieli zapłacić tysiąc złotych. Także wydaje mi się, że cenowo nie wygląda to jakoś masakrycznie, chociażby samego Bruce'a Wayne'a z rzeźbionymi włosami tysiąc złotych to, to nie jest źle. Wszystko, wszystkie pojedyncze figurki mieszczą się w dwóch tysiącach. A już teraz w tej chwili będziemy oglądali unboxing tego Batsygnału, który też jest w zestawie, i ogólnie jeszcze Inart przygotowało taki, taki zestaw Deluxe, gdzie będzie Batman, osobna figurka, i Bruce Wayne, osobna figurka. Wszystko będzie z rotowanymi włosami i do tego jeszcze Batsygnał, i ta wersja optymalna będzie kosztować około trzech i pół tysięcy złotych, ale w niej dostaniemy wszystko, a za chwilę zobaczycie, jak wygląda Batsygnał, a wygląda naprawdę bosko. I chciałbym, żeby tak wyglądał Batsygnał do Mrocznego Rycerza, bo w Mrocznym Rycerzu nie jest taki przekozacki, tu jednak jest taki gotycki, taki ordzewiały bardziej. Sami spójrzcie, już w tej chwili go odpakowali, no wygląda masakrycznie. Dodam jeszcze, że y, można było kupić sobie ten Batsygnał osobno, Inart dało taką opcję i koszt jego to był jakieś osiemset złotych, dlatego używam słów był i można było, bo z tego co widziałem, to w tej chwili osobno już go nie można kupić. Figurki, na figurki jeszcze można zrobić preorder, ale z tego co się orientuję i można się domyślić, że po wydaniu tych filmików z unboxingów, które właśnie teraz oglądacie, a pojawiły się one na dniach, no to te wersje, gdzie jeszcze sklepy mają, bardzo szybko się mogą rozejść. Tu z tyłu też otwierają to i z tego co mi się wydaje, to jest to bateria, pokazują tutaj. Też były takie, o, tu są otwierane te, te klapki. Światło oczywiście się zapala, tak jak było w filmie na żółte. Jest włącznik. Bardzo dobrze on wygląda. Są też opinie, że ten Batsygnał jest źle wyskalowany.
No ale nie wiem, jeszcze, jeszcze na tyle nie przeglądałem internetów. Rzekomo wersja od Hot Toys tego Batsygnału jest, jest dobrze wyskalowana, a Inart przesadziło z wielkością, że jest za duże. Ale, ale to, to się dowiemy, jak dostaniemy figurkę już do rąk własnych. A teraz na koniec przygotowałem jeszcze takie porównanie, jak Inart ulepszyło figurkę od momentu zapowiedzi do momentu obecnego, kiedy pokazali nam unboxing. Tu mamy wersję Rotted Batmana, z lewej strony macie to, co było przedtem, a z prawej strony mamy to, co mamy dostać do rąk własnych. Także mi się wydaje, że naprawdę wygląda to o wiele lepiej. Lecimy dalej. A tu mamy już Bruce'a Wayne'a w wersji standardowej Sculpted. Tak wyglądał wyjściowo, a tak go ulepszyli. Także wydaje mi się, że naprawdę sami widzicie, że zmiany są, że to nie jest tak, że oni jakoś to przemalowali, aby i delikatnie zmienili, bo nawet mam wrażenie, że, że krój ubrań jest, jest inny. No i tutaj już mamy wersję z rzeźbionymi włosami Batmana. Głowę przed i po ulepszeniu. A tu już wersja Bruce'a Wayne'a z rotowanymi włosami, z ukorzenionymi. Tak to wyglądało przed, a tutaj mamy to, co w tej chwili nam Inart pokazało. No i wydaje mi się, że akurat przy Bruce'ie, akurat przy tej wersji najlepiej widać to ulepszenie. Nie? Widać od razu te włosy, grzywka tu jest dłuższa, head sculpt jest też moim zdaniem o wiele lepszy, podbródek, zobaczcie, jak wyostrzyli tutaj, bardziej jest taki moim zdaniem wypukły, no i, i ta wersja naprawdę bardziej przypomina Pattinsona e, niż ta, także no szacunek dla nich. No i te opóźnienia może jakoś tam jesteśmy w stanie w tej chwili mu usprawiedliwić. Ja miałem taki moment, że jak zobaczyłem te wszystkie filmy, to mówię, kurczę, nie? Pewnie wszyscy mają taki hype teraz na tą figurkę, że wszystkie tam opóźnienia, wszystko jest wybaczone, nie? Także, ale jak ochłoniemy i, i podejrzewam, że przytrzymają nas jeszcze dłużej, no to znowu się może zacząć nerwówka i, i, i akcja typu kiedy dostanę swojego Batmana, swojego Bruce'a Wayne'a. No i teraz na sam koniec jeszcze e, przygotowałem Wam porównanie wersji Inart i wersji e, Hot Toys. Żeby było uczciwie, zdjęcia wersji rzeźbionych, bo gdybym przygotował wersję z rotowanymi włosami od Inart, no to byłoby wiadomo, tak jak Wam zresztą wcześniej wspominałem, że, że <laughs> na sto procent wygrałby, wygrałoby Inart, więc zrobiłem tak, że porównujemy wersję z rzeźbionymi włosami. I tak po prawej stronie Inart, po lewej stronie Hot Toys. No i Wam powiem szczerze, że, że Nie wiem, dla mnie jakoś tak nie ma takiej przepaści, że, że Inart tu akurat jest wow, a Hot Toys tam średnio i tak dalej. Są to różne headsculpty, ale naprawdę każdy wybierze dla siebie odpowiedni. Dla mnie inartowy headsculpt jest taki bardziej młodszy, taki kurczę, jakoś taki młodzieżowy, a Hot Toys zrobił takiego bardziej dorosłego męskiego Bruce'a Wayne'a, no i taki w filmie był, także nawet bym może bardziej był przechylał szale na, na Hot Toys, ale tak jak wspomniałem, w wersji z rzeźbionymi włosami. Lecimy dalej. A tu już głowa Bruce'a Wayne'a. Po prawej Inart, po lewej Hot Toys. Tak jak wspominałem, Hot Toys nie zrobił figurki Bruce'a Wayne'a, tylko zrobił te wymienne włosy, nie? Że mamy tego, co widzieliśmy poprzednio, z tymi rozczochranymi włosami rzeźbionymi i mamy tego Bruce'a Wayne'a z przylizanymi i moim zdaniem tutaj bezkonkurencyjnie wygrywa Inart. Dla mnie ten head sculpt od Inart wygląda o wiele lepiej, bardziej przypomina Pattinsona i te włosy też wyglądają lepiej, przynajmniej przypominają bardziej te filmowe i tak jak wcześniej wspominałem, jak ogląda się zdjęcie z daleko, ciężko rozróżnić wersję Rotted od wersji Sculpted, w, przynajmniej w przypadku Inart. A Hot Toys jednak ma te włosy wymienne, no i kurde, trochę nie pasuje tutaj to malowanie z tym makijażem i tak dalej do tych włosów i to może też być takie, takie złudne. Także tu akurat wygrywa na pewno Inart. A tu jeszcze zdjęcie z ukorzenionymi włosami, wersja Inart, wersja Hot Toys, trochę z daleka, żeby można było zobaczyć tą zbroję. Z lewej Hot Toys, z prawej Inart. No i tak jak wcześniej już wspominałem, jak oglądaliśmy same głowy, w tym przypadku akurat myślę, że to już każdy musi wybrać coś dla siebie. Moim zdaniem ani jeden, ani drugi nie jest tragiczny. Mówię, Inart wygląda bardziej młodo, więc w wersji Sculpted jakbym miał wybierać, chyba wybrałbym Hot Toys. Także to na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam przybliżyłem trochę całą akcję inartową z Batmanem, bo mówię, jest dużo zamieszania w tym temacie. Ludzie czekają, denerwują się. Teraz, że tak powiem brzydko, trochę zamknęli nam usta tymi zwiastunami, tymi unboxingami, kiedy już zobaczyliśmy, jak to wygląda i wygląda to genialnie, to trochę całe towarzystwo kolekcjonerskie ucichło. No ale zobaczymy, czy, czy dadzą radę, czy się wywiążą. Naprawdę pod tym względem szacunek dla nich, że cały czas informują, przepraszają i tak dalej. Ale co z tego, ludzie płacili pieniądze i chcą już mieć figurkę w domu. Także ja jeszcze standardowo będę Was zapraszał do odwiedzenia i do dołączenia do naszej grupy na Facebooku Figurkowcy. A kto jeszcze nie przycisnął przycisku subskrybuj, a chce być na bieżąco w świecie figurkowym, no to serdecznie zapraszam, bo znalazłeś się w odpowiednim miejscu. Już wkrótce kolejne zapowiedzi, bo dzieje się bardzo dużo. Hot Toys wypuszcza nowe figurki, co prawda wznowienia, tak zwane odgrzewane kotlety, ale zapowiadają się one a przynajmniej niektóre z nich bardzo dobrze. Także warto dołączyć do naszej grupy, śledzić ten kanał, a ja na tą chwilę żegnam się z Wami do kolejnego odcinka. Cześć!